Dobra. Nowa mapka.
Ja biorę
Nowe vibe'y. Trochę mnie nie było.
latarkę na łeb.
Ojeju. A mi FPS-y siadają przez ten deszcz. Włączę ten deszcz.
Dobra. Dawno nie grałem, co by tu wziąć?
Ja biorę latarkę, ten no, zeszyt i termometr.
Dobra. Biorę EMF-a, wezmę aparat i... Fajnie.
Zimno. Tak, mamy nową mapkę, latarnia morska, dodali.
No. Ty, patrz, komu bije Zygmunt.
O, można go dziąknąć.
Co? Wow.
Okej, już to lubię. No tak. Standardowe. Nie ma korków. Ty, ale ja wziąłem średni, ale nie ma korków. O kurde. Dziko. A no tak, może nie zamykam drzwi.
Odpowiednio nie sprawdziliśmy, gdzie są korki.
Jak zawsze. Grunt to już na żywioł, nie?
Chyba.
O, jaki ładny.
Ha! Zamknięte, ty.
No, właśnie też.
What?
Dobra, pytanie, gdzie jest... Gdzie są korki? Może na zewnątrz będą, bo to w sumie latarnia morska. Idę sprawdzić. To mam pomysł, sprawdzę w wozie. No, ale robi wrażenie. Dobra, gdzie mamy korki? O, jesteś bardzo... Okej, on się tak dziwnie wigluje. Ale on smooth wchodzi.
Nie, sok się rozlał.
Co?
Sok się na górze rozlał.
Właśnie, jak to wejść na górę? A, już widzę.
Mają działającą kostkarkę. Chodź na górę, błagam.
Idę, idę, idę. O kurczę.
Ty patrz, tu sok się rozlał.
Nie ma tutaj światła, nie ma. Albo, o, jest. O.
Patrz, patrz, tu się sok rozlał.
<gasps> Biedne kafelki. Dobrze, te kafelki.
Ale patrz, kostkarka. Patrz.
O ja! I to w lodówce tego... <gasps> Możemy tą lodówkę tak na żywo mieć? Mogę wziąć do domu. W ogóle, ej, jakie jamciu, jajeczko, kiełbaski.
No.
Płatki z mlekiem to są chyba?
Shredded wheat, okej. Mleko! Ja chcę płatki z mlekiem. Nie mogę płatek z mlekiem. A lubię płatki z mlekiem.
Co?
No bo nie mogłam sobie zrobić płatek z mlekiem.
O, tu się wino rozlało.
O, to są też.
O, cygaro.
No zgasił duch! Chciałam oświecić, żeby było ładnie, on zgasił światło.
Za dużo naraz oświecone.
O nie, czy ja słyszę tykanie zegara.
Tak, jest tutaj jeden.
Jak ja nie lubię tego dźwięku.
O, jak się chodzi po szkle, to...
Uuu. Au, au, moje nogi, a! Obrazy. Muszelka, muszelka, muszelka.
Aha, dobra.
Co?
Myślałem, że duch właśnie poruszył szafką, ale to przypadkiem były moje nogi.
<laughs>
W sensie, jak podejdziesz, to nagle, no, drzwi się ruszają.
Wiesz, jesteś obiektem fizycznym, nie? I guess. A może tak naprawdę my jesteśmy duchami, które szukają ludzi. Ha. O, tu jest duch! Ej, tu jest -8. No chyba, że to przez zgaszone światło w sumie. A nie, -2.
Nie wiem, widzę oddech zimny, więc...
No w sumie. A czekaj, a tam wcześniej? Nie, tu jest duch, tu jest duch. Fakt. Dobra.
Tutaj.
Tak. O, dobra. A patrz, przypadkiem znaleźliśmy przy okazji ducha.
Słyszałaś to?
Co?
Jakby ktoś pierdnął. O, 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 o.
Może duch?
O, o.
Pan papier toaletowy chciał użyć.
MF2. Gdzieś tutaj. I słyszałem drzwi.
Dobra, minusowa temperatura.
Te drzwi? Nie te drzwi. Interesujące.
Dobra, idę po jeszcze sprzętu, wiesz?
Dobra.
Czy jest jeszcze wyżej, czy nie ma? A jest jeszcze wyżej.
Jest, jest.
Najpierw idę zwiedzić jeszcze wyżej. Kij, że mogę zginąć. Chcę zobaczyć. U.
No pa.
Yep.
O, to jest jakiś pokój z rozbitym lustrem, o nie.
O. A wiesz co, przydałoby się włączyć korki. Pójdziesz?
Pójdę.
Ja nie wiem, gdzie one są, ja tylko widziałam, jak na mapce byłeś obok.
Na wejściu zaraz.
O ja, ale fajny pokoik. Oświecimy już tak, jak ono świeci to. O, słodkie. Cute. I like it. O, rysunek pirata kawaii. Dobra. Lecimy dalej. Dawno mnie nie było, wyszła nowa mapka, trzeba pozwiedzać. Nie było mnie tu wcześniej, więc to też oświecimy, o ile... Konik na biegunach. O. A dzięki, od razu lepiej.
No, chciałem powiedzieć.
Nice, nice. Dobra, zgasimy to, żeby duszkowi nie przeszkadzało, ale bardzo ładny pokój.
O, duch na dziesiątce.
Ha!
To poważnie mówię.
Ale nie mogę zgasić. No cóż. To ty?
Ja jestem w ciężarówce.
Mam Hunta!
No już zszedł, bo już na dwa. I masz jakieś pół psychy.
O. To ja może... A, bo to jest dźwięk tego! Dobra, to ja spróbuję wrócić. Tak. Okej. Weźmiemy to i weźmiemy... A tak, krzyż wzięłam. Zadanie. Jakie zadanie? Kucyś? Dobra, Hunta nie ma, ale zaczął śpiewać. Nie było cię słychać przez walkie-talkie, jak on śpiewał.
Mam jego foto.
No nice, nice, ładnie, ładnie. Kadzidło i krucyfiks. To kadzidło później. Gdzie ty zniknąłeś? Ty przyszedłeś u mnie przez drzwi!
Ja w drzwiach. Czego?
Tak! One u mnie były zamknięte!
No, interesujące.
Kim ty jesteś duchem? To ja ciebie szukam! Cały ten czas.
Książki nie zapisał.
No nie bardzo. O, ale wszedł w stół.
O, aparat masz? Aparat nie. Masz.
There is no footprints.
O, aparat tu jest.
Nie ma footprintsów.
Nope. Czyli nie ma w ogóle.
Czyli nie zostawia śladów. Ultrafiolet można skreślić.
No. Dobra, to wyjdźmy stąd na razie, poczekamy na kamerach, zobaczymy.
Czekaj, zostawię tylko jeszcze to.
Rzucił.
O!
Rzucił we mnie czymś.
Wszedł, wszedł, wszedł.
A.
Tak, nie ma UV. Na pewno nie ma.
To brzmiało, jakby ktoś we mnie rzucił.
Nie, to był krok po prostu.
Ja wiem, ale to brzmiało, jakby tak rzucił we mnie, bez kitu.
Gdzie jest druga kamera? A, tutaj.
No to rzuciłam. Na cały pokój, żeby było tu.
Dobra.
Dobra.
Ta, spoko.
To chodź, zgasimy mu, damy mu trochę prywatności, może w końcu to łazienka, może chce się no. Co to było?
Wywalił korki.
Nie. On bardzo nie lubi światła.
Mam dziwne wrażenie, że wiem chyba kto to. Zobaczyć, czy są orby. Wyłącz sobie latarkę najlepiej.
O, no tak. Bo ja naprawdę nie gram, nawet pozapominałam, jakie guziki co robi.
No.
I ta burza. Już się miałam w realnym świecie burzę, styknie. Naprawdę musiała mnie burza przywitać. I deszcz. Ale nic nie widzę. O! Przeszedł na docach! Przeszedł na docach.
Widziałem go, bardzo wyraźnie go widziałem.
Dobra. Yurei albo oni.
Projektor DOTS.
My, wy, oni.
No to EMF by musiał być. Albo orby.
Orbów nie widzę, ale MF możemy się...
EMF-a można łatwo sprawdzić.
Bo jak on smyknie świeczkę, to Hunta robi. A co to właśnie jest?
Jest jakaś tablica pamiątkowa.
Point Hole Lighthouse.
Built at this place by the province of Massachusetts.
Massachusetts.
Może Massachusetts? Nie lubię tego. <coughs> Ze wszystkich nazw nie lubię Massachusetts. Was first lighted. <coughs> Boże, zakrztusiłam się. <coughs> February, tak.
W porządku?
February 18, 1802. Extended in 2002 to include entire house. Dobra, nie chcę się tak wszystkiego czytać. Jak to by chciał, to sobie przeczyta. Na szczęście istnieją magiczne guziki stopowania.
Ten budynek ma ponad 200 lat.
No. Ja żyłam w stuletniej kamienicy, więc sobie. Widać to z okna? Widać. Pam, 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 pam.
Więc to zajmie wychodząc stąd.
<laughs> Ale sobie musiał być tak wysoko na pierwszy. <laughs> Dobra. Uga, buga, wdychaj. Wdychaj, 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 wdychaj. Teraz zapaliłam. Wdychaj. Wdychaj wiosnę. <laughs> Dobra.
Weź
Zaczadziłam go.
mu zateguj tego.
Hmm? A!
Świecznik mu zapal.
Też.
Duch chilluje bombę teraz, fajnie.
No.
Poszedłbym pozwiedzać górę, ale z drugiej strony musimy go pilnować, żeby się wziął i coś zrobił.
Te dźwięki są takie creepy.
EMF.
U! A.
Czwóreczka.
Nie widziałam go.
Wyszedł za parawanu.
O, bo on się przebiera, a my mu tak nieładnie. Pardon.
Ale EMF powyżej czwórki nie był. Czekaj, co tam miało być? EMF albo orby, tak?
Tak.
Widziałaś orby?
Właśnie orbów nie, ale mogę jeszcze poszukać, bo to już nie była.
Czekaj, wiesz co zrobimy? Ja ściągnę te
Tak, te, no.
i pytanie, czy przemieścić jakąś tą...
<laughs> Docy.
Docy właśnie.
Nie no, kamera jest okej, kamery są ogólnie dobrze, tylko może te docy przeszkadzają, żeby orby zobaczyć, bo bądź co bądź to się tak trochę miesza.
MF2. O, przeszedł przez czujnik, czy to ja? Nie, to ja.
Dobra, chodź. No dobra, ja idę już poszukać albo tylko zgaszę tu. Py, py, py. Py, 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 py. Schody, schody. Ogień. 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 Nie ma ognia. Fajna zapalniczka. Siu, siu, siu. Ale patrzcie, szybko zapala. Musi być zawodowym palaczem. Ale palić nie wolno. To złe. Niedobre. Tfu. Co ja robię?
Mamy to, MF5.
A, okej.
Wow, trzy odczyty naraz, piątki.
Jesus. Ktoś się wkurzył, że mu no, zaglądamy tam, gdzie nie powinniśmy. O, zabił króliczka. Czyli mamy MF. Oni. Oni des. To wracaj do takim razie i jedziemy. Szkoda, że nie udało. Czyli mamy Oniego jak na pierwszy ten. To był co prawda średni poziom, ale tylko tak, żeby sprawdzić.
They want your soul.
Chodź, duchu, tutaj. Uwierz w ducha.
Bo on wierzy w ciebie.
Dokładnie.
No, ale zobaczenie trzech odczytów na piątkę naraz było dość ciekawym doświadczeniem.
O, to jest średni poziom. Ja się boję, co to będzie na profesjonalu. Tak wygląda sklepik. Trochę bardziej mi się wydaje przejrzysty niż wcześniej.
Jest o wiele bardziej przejrzysty.
No.
Teraz wiecie, jak szła dzisiaj połapać, o co chodzi.
Macie dużo, dużo różnych rzeczy. No, nowa mapka ciekawa. Jeszcze bardziej trzeba będzie pozwiedzać, ale myślę, że jest git. Taka klimatyczna, w końcu coś nowego na pewno tutaj. Bo to jest tylko jedna nowa mapa, nie? Tylko jedna nowa.
Jak na razie tak, ale postarali się.
No, nice, nice. Dobra, to by było na tyle. Chcesz coś powiedzieć na koniec?
Wierzcie w duchy, bo one wierzą w was.
Dokładnie. Widzicie, duchy są takie miłe. Pa, pa.